Panie profesorze, jakie korzyści z punktu widzenia kardiologa mogłaby przynieść refundacja flozyn?
Flozyny to jest bardzo interesująca grupa leków, od niedawna obecna tak naprawdę w świadomości lekarskiej na rynku. Mamy bardzo przekonywujące dowody kliniczne dotyczące całej grupy leków i różnych preparatów, które, to trochę przewrotnie powiem, jak pierwszy raz z tym rozmawialiśmy, mówiłem o tym, że leki otrzymują diabetolodzy, a sukcesy będą mieli kardiolodzy i będą te sukcesy jakby odnosić, ponieważ stosowanie tych leków u pacjentów chorujących na cukrzycę zmniejsza ryzyko sercowo-naczyniowe, zmniejsza ryzyko przede wszystkim wystąpienia niewydolności serca. To jest jeden z kluczowych elementów powikłań u pacjenta, który choruje na cukrzycę, ponieważ często są to chorzy, którzy mają również nadciśnienie, zaburzenia gospodarki lipidowej, chorobę niedokrwienną serca. Wobec tego jakby te wszystkie elementy, a także sama cukrzyca, która powoduje uszkodzenie mięśnia sercowego, zwiększa ryzyko wystąpienia niewydolności. I są to leki, które zmniejszają ryzyko wystąpienia różnych incydentów, w tym także niewydolności serca, także hospitalizacji z tego powodu. W związku z tym pacjenci będą odnosili korzyści w bardzo różnych obszarach. Wiemy o tym również, że te leki są także lekami dla nefrologów, ponieważ cała grupa leków działa nefroprotekcyjnie i spowalnia postęp upośledzenia funkcji nerek, które dla pacjentów z cukrzycą też stanowi ważne, duże, istotne powikłanie.
Jak duża grupa pacjentów mogłaby skorzystać z tych leków?
Prawdę mówiąc, wytyczne, które zajmują się rekomendowaniem leków dla pacjentów chorujących na cukrzycę, mówią o tym, że to za chwilę lub nawet na tym etapie są leki pierwszego wyboru, pierwszego rzutu. Metformina ciągle jako lek kluczowy, ważny dla tej grupy pacjentów pozostaje, natomiast wiemy o tym, że to są pacjenci, którzy mogą być leczeni politerapią, tak jak to jest w przypadku nadciśnienia. Już nikogo dzisiaj nie dziwi, że pacjent z nadciśnieniem tętniczym, takie są zresztą rekomendacje, otrzymuje dwa, często trzy leki, które wpływają na różne mechanizmy. Także tutaj trzeba przyjąć, że mechanizm działania flozyn jest zupełnie inny niż metforminy czy innych leków, które również w sposób bardzo nowoczesny, to są analogi GLP-1, które także się pojawiły, są rekomendowane jako leki niezwykle ważne dla bardzo dużej grupy pacjentów. Trudno mi pewnie liczbowo ocenić, ale myślę, że większość pacjentów, którzy mają cukrzycę typu drugiego i są leczeni, korzystałaby z tej grupy, a to również jest związane z tym, że możemy opóźnić czas rozpoczęcia leczenia insuliną, bo pewnie u pewnej grupy pacjentów dojdzie do takiej konieczności. Natomiast flozyny, wiemy o tym, również będą przez swoje mechanizmy działania i poprawę metaboliczną odsuwały w czasie konieczność podjęcia takiej decyzji.